Okej. Czy jest jakaś postać w polskim hip-hopie slash rapie slash
W świecie influencerstwa.
w świecie influencerów, kto cię wkurwia i mógłbyś, stary...
Wyjebać mu na pizdę, kurwa, załadować mu takiego ciosa.
Tak. Ogarnij się, słuchaj, bo ty już jesteś za mocny, stary.
Czy ja wyglądam na osobę, która mnie kogoś wkurwia? Ja jestem bezproblemowy.
Powiedz, powiedz, Jacek, powiedz.
Szczerze, mów.
Ale naprawdę mnie nikt nie wkurwia.
Nie masz żadnej osoby takiej, która cię...
Naprawdę. Ja mam czasami, że tak sobie myślę, kto mnie wkurwia, ale nie wiem, naprawdę.
Ja nie mogę.
Nie wiem, ty mnie nie wkurwiasz naprawdę. Na przykład. Mało ludzi mnie wkurwia.
Dzięki, Jacuś, dzięki.
W tym jest problem, że mnie mało ludzi wkurwia. Ja nie wiem, czy ja kogoś wkurwiam na przykład. Jak kogoś wkurwiam, to przepraszam.
Słuchaj, Jacuś, zróbmy tak. Zadam ci parę pytań. Mocnych i kontrowersyjnych, nie ukrywam.
A się pytałem, czy będą kontrowersyjne. Ale to może ty mnie będziesz wkurwiał.
Dobra, to inaczej. Zadam ci jedno lekko kontrowersyjne pytanie. Jak sam wiesz, ostatnio u ekipy Friza no troszkę się sypie. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Ale to się sypie.
No, są, wiesz... O, Francis, siemano. No, ostatnio...
O, Boga, siemano.
Czekaj. Ostatnio sprawdzaliśmy też newsy.
No.
No i zauważyliśmy, że wiesz, Patecki przestał obserwować wujka Łukiego. Widzieliśmy tam jakieś wspólne zdjęcie wszystkich.
Mini Mike przestał obserwować Friza,
Ej, stary, czekaj, czekaj.
Tak.
kurwa.
Ogólnie jest taki problem, że ja jestem kompletnie nie w temacie. Jakby ja tego kompletnie nie śledzę.
Okej. Nie śledzisz tego.
Jakby wszystkie te afery internetowe. Nie wiem, mnie to jakoś za bardzo nie interesuje. Dlatego mało siedzę w takim internecie twitchowo, YouTube'owym, więc kurde, nawet jakbym chciał coś powiedzieć, to nie powiem, bo dosłownie nie wiem, o co chodzi.
Rozumiem, rozumiem.
No, ja się głównie skupiam na tym, co robię i wiesz, wyjebane we wszystko. Nawet nie, że wyjebane, po prostu my to nie mój vibe.
Rozumiem. Nie twój klimat, jest luz, rozumiem to, nie?
Nie mój klimat, no.
Ojebła lampa, kurwa.
O, jebła nam jedna lampka, tak więc bardzo bym prosił o podładowanie lampy, a nawet jeśli się nie da,
Za mało afery, za
Nie
to luz.
mało afery.
da się, stary, ale jest
Mówiłem,
Tak.
luz.
ze mną afery są trudne, bo ja jestem bezaferowy.
Jacuś, nie ma co ukrywać, przy tobie walnęła lampa. Jest dobrze. Słuchaj, Jacek, powiedz nam, kto według ciebie jest aktualnie topką rapową w Polsce?
O wow.